Jak widzicie, ogólnie takie miejsce jest spoko, żeby sobie wyprać ciuchy, to kosztuje jakieś, nie wiem, 9 zł, 8 może. Tutaj po prostu wrzucamy hajs, dostajemy takie żetony i potem je tutaj wrzucamy. Pranie trwa około pół godziny, z suszeniem godzinę, więc super. No i tak właśnie ta pralnia wygląda. Ona jest otwarta ogólnie 24 godziny na dobę, więc nie ma problemu z wypraniem czegokolwiek. A tak w ogóle to nie wiem, czy wspominaliśmy o tym, że jesteśmy już w Kuala Lumpur. Jutro robię porządek swoją głową, swoimi włosami i jutro walentynki.
Walentynki w podróży. Okropne. I drugi.
Słuchajcie, jesteśmy na Chinatown. Kupiłem czapkę za 15 ringgitów i okularki eleganckie za 17. Malezyjski fryzjer, elegancko. Zaczynamy cięcie.
Jezu, jak to przejść. Boże, one tak blisko.
Siemano mordy!
Idziemy na Batu Caves.
Batu Caves to jest taka hinduistyczna świątynia i przed nią jest taki wielki złoty posąg Boga Wojny. Ogólnie ta świątynia jest położona 9 km od centrum Kuala Lumpur, czyli bardzo blisko. Jest to najważniejsza świątynia hinduistyczna poza Indiami. Jest mnóstwo makaków. Także będzie z nimi wojna, będę się musiał się z nimi bić tam. Ewelina nienawidzi makaków. Ale łapa jest. Oczywiście małpka, bo jakby inaczej. Kulturalnie spożywa sobie banana, o. Elegancko. Idziemy na te schody pośród tłumu ludzi. To gdzieś tam mają być jeszcze prosto. Jak widzicie, interesy się tu kręcą wszędzie. Jest elegancko. Pełna kultura. Ogólnie nie wiemy, co to się od Janie Pawła, ale wszyscy...
Wszędzie są małpy.
Wszędzie są małpy i ludzie mają takie głowy nasmarowane jakimś żółto-białym kremem, który bardzo widać. Wszędzie. No tu na przykład pani. Albo białe na czole co robią. Takie plamy. I jeszcze kropki po środku. Nie wiem, co to oznacza tutaj. A teraz zobaczycie to, co ja mam przed oczami, czyli Batu Caves i te słynne schody i pomnik Boga Wojny. Hinduskiego Boga Wojny. Tu jest jakaś świątynia hindustyczna. Tutaj widzicie tego gościa, nie będę go tak centralnie kamerował. Tego gościa po prawej stronie w rogu, właśnie oni mają tak te głowy nasmarowane czymś. Nie wiem, co to jest. Jeśli ktoś wie, dajcie znać. Pełna kulturka. Zobaczcie, no kulturka.
W skrócie mogę wam powiedzieć, że wjazd do góry na tą wieżę telewizyjną i macie widok na cały Kuala Lumpur koszt 80 zł. Żeby wejść na most zwodzony w tym parku, który tu jest obok, 40 zł. Także nieopłacalne to jest.
Mnie na przykład nie interesuje to, żeby sobie wjechać na wysoki budynek i tam stać i patrzeć. Więc kto co lubi.
Czemu?
Nie wiem po prostu. Na Burj Khalifa też bym nie wjechała.
Ja też nie. Żeby rozpocząć dzień, kawka zimna z lodem. Ewelina też kawka, zamówiliśmy chicken tikka masala. Tutaj dostaliśmy jakieś sałatki jeszcze.
Siekiera.
I dodatkowo czekamy jeszcze na nany, nasze ulubione. Jutro już wylot z Kuala Lumpur.
Ja to jest cukier?
<clears throat> Nany już wjechały na stół. <clears throat> Ale ostre. Ogólnie jaki mamy dzisiaj plan?
Dzisiaj rezerwujemy nocleg na Bali. Idziemy do innego hostelu. Tyle. Pakujemy się na lotnisko.
Idziemy na chińską świątynię jakąś ciekawą. Zobaczcie, czy tu jest jakiś koronawirus. Nie koronawirus, tylko koronawirus. Ja mam dwa. Jeden w lewej nodze, drugi w prawej. I żyję. Spoko to wygląda, bo to jest w sumie bezpośrednio po... To jest bezpośrednio po chińskim Nowym Roku, więc wygląda okazale. Zobaczcie to. BUM!
Za pierwszy raz w życiu udało ci się coś nagrać.
Ale błyskawica, masakra! Niestety, ale smutne jest to, że nic, kompletnie nic nie wiem o chińskich świątyniach, jakie są rytuały, jak to wygląda, w co oni wierzą. Nie wiem kompletnie nic. Jest mi głupio z tego powodu i na pewno jak przyjdę dzisiaj do domu, to będę czytał o tym. W ogóle ja mam bardzo dziwną sytuację, nigdy się z taką nie spotkaliśmy, ale jakby przyszliśmy do hostelu, już jesteśmy w hostelu. Hostel jest mega spoko, właściciel jest mega spoko, ale dostaliśmy pokój, w którym jest laska, która jest Angielką. Ma gorączkę, kaszle strasznie, ma katar i wszystkie objawy tego wirusa, o którym bardzo dobrze wiecie. I niestety, ale była w Chinach 3 dni temu. Była w Chinach 3 dni temu i jesteśmy trochę tacy zniesmaczeni i na początku chcieliśmy zmienić pokój i powiedzieliśmy właścicielowi, że trochę się boimy, czy możemy zmienić pokój po prostu, nie? No i dostaliśmy pokój z drugim Chinolem. Tylko że ten Chińczyk nie był w Chinach, znaczy jest malezyjskim Chińczykiem, także miks, ale chrapie. I nie pośpimy. On nam powiedział, że właściciel nam powiedział, że ten gościu tak chrapie, że po prostu jest możliwe, że pośpimy, ale raczej nie. I się nam to przeszkadza. I wróciliśmy do tego pokoju, gdzie jest ta babka z UK.
<laughs>
I po prostu mamy nadzieję, że nic się nie stanie.
Jeżeli wrócisz do Polski. Tu polewem.
Polska ambasada nas zadba, bo Polska nas kocha. Polska nas kocha i będzie super. Dobra. Pokażę wam trochę tego hostelu, jeśli już jesteśmy w tym temacie.
Dziś będzie niespokojny sen.
Dziś może być trochę niespokojny sen. Dobra, zobaczcie. Tu jest kulturka.
Naprawdę go nie będziesz sprzątać.
Tu oczywiście dorm. I największa beka jest z tego, że ona ma tu taki syf na tym łóżku. Jest ogólnie taki rozpierdol. Dobra, idziemy spać, nie ma co dłużej gadać.
Trzeba wstać za 6 godzin i lecimy gdzie nie powiemy.
I lecimy. I lecimy w następne miejsce.
Przypięcie.
To jest. Pozdro mordeczki.